Jestem właśnie w Rajchu, dokładnie w Lederhuyen, Lederhauen, Huyen, nieważne. Nie realizuję mojego projektu, w którym miałem nie walić konia i nie jeść fast foodów. Wiadomo, przy czym poległem. Trening, plan na dziś. Idę właśnie zrobić trening skoczności, żeby być skocznym skurwysynem, potrafić każdego rozjebać, nawet jak jest wyższy. Nagrywasz?
No.
Lecimy na trening. Dobrze, nie? Taka scena była potrzebna. Wujek SCHAB radzi, żeby skupić się na odpowiedniej rozgrzewce, by uniknąć kontuzji. Chuj. Zrób zbliżenie na pośladki. Kobiety to kochają. Tak. Spontan. Ale tu nikogo kurwa nie ma. To musi być w chuj wieś jakaś.
Są Niemcy, Michał.
Dobra, teraz trochę. Teraz będzie troszeczkę mobilności, żeby być bardziej ruchliwym. Żeby być prawdziwym motherfuckerem, nie można bać się ziemi. Trzeba być brudnym skurwysynem. Nie? Nagrywaj to. Ziomale nie chcieli. Jedna puszka to jest plan na biznes, słuchaj tego. Jedna puszka jest warta 25 eurocentów. Możemy wziąć worek na śmieci, pochodzić po osiedlu tutaj.
Przy okazji posprzątać.
Ta.
Ale to jest czysto, stary.
O to chodzi, ta, ale nie.
To nie Polska.
Jest właśnie w chuj brudno, musimy posprzątać śmietniki z puszek w ramach...
Nie ma śmietników, stary.
Są, patrz.
A.
Mówię, to jest biznesplan. Chodzimy dzisiaj, zbieram puszki.
Trzeba mieć nam wodę na jutro do pracy.
Tak, jesteśmy tak biedni, dlatego przyjechaliśmy do Legerhuyen, żeby rozwinąć skrzydła i odbić się finansowo od dna. Wiadomo, po co trenujemy taki ruch. Teraz trochę skakanki.
Dawaj na pięku.
Tam będzie dobrze. A wiesz, jaki jest fajny myk, jak można komuś zaimponować?
Nie.
Zawiązujesz sobie oczy i skaczesz na skakance. I wszyscy wtedy, ła, on skacze z zawiązanymi oczami. A myk tego jest taki, że nawet jak skaczesz z otwartymi oczami na skakance, to i tak na nią nie patrzysz. Bo to tak działa. I po prostu zawiązujesz sobie oczy, niczego to totalnie nie zmienia. Tylko zajebiście wygląda. Jak będziecie grzeczni, to zrobię poradnik, jak skakać.
A, skurwysyństwo. Dobra. <coughs> Kurwa. O, daj kartkę, wariacie. Z planem treningowym. To jest plan, to jest trening z Instagrama, nie? Zapisałem to po swojemu, żebym ja rozumiał. Wy po prostu bacznie obserwujcie. A ty masz stoper? Nie, bo to będę robił na ilość powtórzeń. Ale masz stoper jak coś w telefonie.
Nie mam, pewnie.
Nie masz?
W iPhone 13 pewnie takich rzeczy nie ma.
Cholera. Wiedziałem, że ta firma nie jest warta uwagi. Dobra, ja sobie będę liczył w głowie czas. To mam.
Tak?
To i to. Chodzi o to, żeby trenować, żeby chcieć to robić, żeby się cały czas rozwijać. Nieważne jest to, czy mam stoper, czy nie. To nie jest wymówka. Umiem liczyć do 30. Dobra. Teraz przerwa. To ćwiczenie będę robił 3 razy po 30 sekund. I przerwa między ćwiczeniami tyle, ile odpocznę. Ale około minutę. Tak. Teraz będę wykonywał takie skrętne skoki w bok. 15 powtórzeń na stronie i też 3 serie. Nakurwiamy. <laughs> Mężczyzna potrzebuje kobiety. Ileż można walić konia? Wszyscy mnie przed tym ostrzegali po rozstaniu. A ja mówiłem nie, dam radę, bo całe życie byłem sam. Ale nie, jednak nie. Mężczyzna potrzebuje otworu. Tak. Takiego. Ha! Hu! Jestem sexy. Nie, już nikt tego nie używa, bo to jest żadnego prawa. Teraz będę wykonywał tak zwane przysiady bułgarskie. Chyba. Ale z racji tego, że jesteśmy w Lederhujen, to przysiady lederchujskie. Tak. Ja.
Ja! Jetzt to be sportlich!
Ja. Ich bin sportlich. Ja. Ja. Kurwa. Pora na przysiady wykroczne z wyskokiem. Będę je wykonywał po... Z racji tego, że już dupka trochę zmęczona, będę je wykonywał po 10 razy, 3 serie na każdą nogę wykroczną z przodu. Tak.
Po tym treningu czuję, że potrafiłbym zrobić wsad. Ale nie to trenujemy. Teraz brzuszki na skos. Czekaj, jak mam takie robić? Kurwa, przydałoby się coś. Ale chuj, mogę robić tak.
To.
Bo tu wiesz, fajnie jakby mieć piłkę lekarską czy coś i ją tu odbijać. Ale trudno. Tak chyba też pracują skosy. Albo nie wiem, czy tak pracują? Dobrze? Czekaj, tak jest git. Dobra, robimy tak. Kurwa, co ja chciałem powiedzieć? Nieważne, teraz będę robił brzuchy proste z wąskim i szerokim rozstawem nóg na zmianę, żeby zginacze bioder też trochę popracowały. Tak właśnie chciałem powiedzieć. To brzmi mądrze. Dobra. I też do upadku, no tak. Ach. Jak wydaję krzyki, czuję siłę. To nie jest pot, to testosteron. Dobra, teraz będę wzmacniał tylną taśmę. Znajdujemy się właśnie w sklepie spożywczym. Mam tutaj 10 euro. Dla Polaka 50 zł. I wydamy je, jak to na Polaków na obczyźnie przystało. Kupiłem wodę. Trochę wody, żeby nie wyschnąć. Zapłaciłem za to 3,12 euro. Czy to dużo? Dla Polaka tak. Dla Polaka dużo.